Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie już na kolejnym, drugim odcinku z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. A moi drodzy, dzisiaj ogólnie mam coś wam do przekazania, parę informacji, także dzisiaj głównie będziemy, będę wam, będę wam opowiadać o tym kanale, ale i też, moi drodzy, trochę powiem sobie o nadchodzących D L C, które na, na, za niedługo przyjdą. Także no, myślę, że będzie dzisiaj ciekawy materiał. Także, moi drodzy, jeżeli wam się odcineczek spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę, zostawić subskrypcję na tym kanale, żeby mnie wesprzeć. Nie musicie, ale fajnie by było, byłoby miło, fajnie. Także no. A my, moi drodzy, lecimy sobie dzisiaj, no, z pierwszym już takim, można powiedzieć, na poważnie odcinkiem. Lecimy sobie z sianiem słonecznika. E, nie tylko sianie, ale będziemy sobie też, e, wiele, wiele różnych rzeczy robić innych. E, moi drodzy, otóż tak. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o, o moje filmy, bo ogólnie wczoraj, jak wiecie, nagrałem pierwszy film powitalny. E, ale coś nie wyszło, ponieważ, moi drodzy, po pierwsze, jakość, e, jakość obrazu, jakość tego filmu to było siedemset dwadzieścia pikseli maksymalna. Moi drodzy, jeszcze nie dość, że to, to jeszcze były problemy z dźwiękiem. Jakby dźwięk tam się urywał czasami, jak ja coś mówiłem do mikrofonu, to też się urywało. W sensie jeszcze nie mam mikrofonu, ja mam w laptopie, z tego mikrofonu w laptopie korzystam, ale będę miał za niedługo. Ale moi drodzy, yy, ogólnie tak. No po prostu tamten odcinek, yy, odcinek wyszedł ciulowy. Yy, dlaczego tak jest, moi drodzy, nie wiem. Nie potrafię wam tego wytłumaczyć, ale obiecuję wam, moi drodzy, że w przyszłym tygodniu powinno już być o wiele lepiej, jakby już powinien to rozwiązać już nawet w piątek, bo dzisiaj jest środa. A tak a propos właśnie, moi drodzy, jeżeli chodzi o filmy, nie będą jednak się one pojawiać codziennie ze względu na szkołę i ze względu na to, że mam inne rzeczy też do roboty. Po prostu nie będą się one pojawiać codziennie, będą się one pojawiać w poniedziałki, w piątki i w sobotę. W każdy poniedziałek, piątek oraz sobotę, moi drodzy, będziecie mogli wyczekiwać na mój film. E, także może będą one i rzadko, ale no to już ja na tego wpływu po prostu nie. Jakby, moi drodzy, no ja mam szkołę zdalną. Powiem wam, że mam szkołę zdalną. Yy, I po prostu jakby większość czasu po prostu teraz spędzam w domu. W sensie yy, przez tą jesień, że przyszła jesień, w ogóle większość lata spędzałem w domu. Przez kontuzję nogi, ale nie będę wam opowiadał tam, co mi się stało. Po prostu przez kontuzję nogi siedziałem całe lato w domu. Yy, ogólnie mam teraz naukę zdalną i jakby ja już po sześciu miesiącach yy, siedzenia w gipsie bo miałem złamaną nogę, już powiem. Po sześciu miesiącach siedzie-, siedzenia w gipsie, no to po prostu, no, miałem już do, mam już dosyć. Yy, i po prostu, no, naprawdę, yy, nie mogę jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej się jakby obciążać i codziennie nagrywać, bo tak to ja bym, jakbym codziennie nagrywał film, powiem wam, że to bym cały czas w domu siedział. Ja bym tak naprawdę cały czas w domu siedział i nagrywał non stop. Yy, a tego, a po prostu ja tego nie chcę. Yy, ja po prostu chcę wyjść na dwór, gdzieś pojechać, no wiecie, no. Te normalne potrzeby ludzkie, no. Także no mam nadzieję, że mnie to zrozumiecie, yy, w pełni i że, i że nie będziecie pisać w komentarzach, że no ale jak to, no. Ogólnie wiele youtuberów też, no wiadomo, no youtuber to nie jest wcale prosty zawód, już tutaj nawet sam tego doznałem, gdzie ja kurde robię film, a myślałam, chciałam poprawić, ale gdzie ja kurde robię filmy bez montażu. Zauważcie, ja robię filmy bez montażu. To jest totalnie, po prostu nagrywam, yy, opis tam robię, wstawiam miniaturkę i wrzucam. To jest pięć minut. To jest pięć minut, naprawdę. Także no, ja się zbytnio nie wysilam, a moi drodzy, no już widzę kurde efekt, że yy, naprawdę. Powiem wam, moi drodzy, jakbym ja miał montować te filmy, to, yy, to by była tragedia. W sensie, no na pewno tam zawsze jakiś montaż zrobię mały, jak będzie mi się chciało. Pewnie już w kolejnych filmach, za kilka odcinków już pewnie intro się pojawi. Może nie intro, ale jakieś tam może coś fajnego się pojawi. I będą jednak co prawda te, lepiej te filmy wyglądać. Zresztą zobaczymy, zobaczę sam, jak to, czy będzie mi się chciało, czy nie. Zresztą muszę się zapoznać też z moją nową nagrywarką, bo nie umiem się jeszcze do końca posługiwać, także będę musiał się też z tym wszystkim po prostu zapoznać. A jak się z tym zapoznam, to będzie git i będę z przyjemnością dla was te filmy robił. No oczywiście też teraz z przyjemnością robię, no bo wiadomo, zacząć nie jest łatwo, ale można przyjemnie. Jak ktoś chce, to może. No właśnie. <laughs> Dobra. Nie tylko się... Dobra, nie będę was tutaj zanudzał tym sianiem i tym pierdzieleniem. Przejdźmy sobie teraz do jakichś innych czynności, do wapnowania, bo wapno też jest do rozrzucenia, to prawda? Także przejdźmy sobie do tej czynności. I otóż, moi drodzy, mm, co ja miałem wam powiedzieć? Aha, miałem wam powiedzieć ogólnie y, trochę rzecz, parę rzeczy o nadchodzących D L C, czyli The Pumps and Hoses i listopadowe D L C, czyli y, Platinum Edition, platynowa edycja. Y, jeżeli chodzi o te dwa D L C, Jak wiecie, najbardziej wyczekuję ogólnie na tą chwilę, najbardziej wyczekuję Pumps and Hoses. Ale może to się zmienić i jak przejdzie Pumps and Hoses i się nacieszę Pumps and Hoses, to, moi drodzy, będę wyczekiwał na platynową edycję. No dobra, teraz gadam bez sensu. Ale moi drodzy, jeżeli chodzi o platynową edycję, mówiłem wam już, jakie mam plany co do tego. I ogólnie, moi drodzy, ogólnie możemy zrobić sobie tak, że jak wyjdzie platynowa edycja, moi drodzy, to, to wtedy sobie zrobimy streama. Wtedy sobie zrobimy streama, na którym po prostu będziemy mogli, w sensie na którym ja zbuduję biogazownię, wybuduję tą biogazownię, cały ten teren, wszystkie maszyny pokupuję, a wy będziecie mogli ze mną pracować. Wszystkie zacząć, kurde, nad tą biogazownią pracować, że będziemy mogli sobie po prostu razem grać i tak dalej. Ogólnie z tego, co patrzyłem, to na razie zbytnio tam dużo sub, subów nie ma. Na razie tam cztery suby uzbierałem. Co najlepsze to to, że są wyżebrane od kolegów, od znajomych, także no nie są to prawdziwe. No ale żeby kurde, żeby już kurde jednak była to widzialność, że tak to można nazwać, żeby te filmy były moje widoczne dla każdego, no to jednak tych, po pierwsze kilka tych filmów musi być jednak, a po drugie no musi jednak być trochę, trochę oglądalności, przepraszam. Ale moi drodzy, powiem wam, że nie ma tragedii, bo ogólnie z wyświetleniami, jeżeli chodzi o wyświetlenia, to piętnaście, trzynaście wyświetleń. Nie jest źle, na pewno tam nie tylko moi znajomi obejrzeli, ale też tam pewnie jacyś randomowi ludzie, ra-, randomowe osoby. Eee, kurde, czemu on tu stanął? Ja pierdzielę, zamiast obsiać całe pole, to on kurde sobie obsiał kwadracik i co, on myśli, że już to wszystko? Dobra, zrobię resztę, jednak posieję tyle, obsieję to do końca. Także głównie dzisiaj po prostu takie, no jak widzicie sami, prace polowe. Nic ciekawego. W sensie, no nic ciekawego, no. Farming nie jest jednak nudny, ale moi drodzy, no... No, jak zwykle, stary odgrzewany kotlet, o, tak to nazwę. Ale ja nie mówię, że farming jest nudny, absolutnie, bo farming jest mega, mega spoko grą. Tylko no, tak, tak, no, tak mi się powiedziało, moi drodzy, tam. Dobra. Eee. Aha, bo nie starczy mi tego wapna, muszę iść sobie kupić. To dobrze, że tu jest stacja wapnowania, że mam blisko. Kurde, po co ja jeszcze otwieram? Jeszcze nawet nie dojechałem i otwieram już. <laughs> Dobra. Coś jeszcze wam miałam powiedzieć na temat mojego kanału, ale już zapomniałam co. Totalnie. Może mi się przypomni, nie wiem. <clears throat> O, moi drodzy, no, przenikające wapno przez... Tak jak pamiętacie wczoraj psa, psa, który przenikał przez ściany i na budę właził, to tak dzisiaj mamy tutaj wapno przenikające przez rozrzutnik. <laughs> Nieźle, fajnie. Dobra. Aha, i ogólnie jeżeli chodzi o tą biogazownię, to nie tylko jest tak, że, że po prostu uzbieram pieniążki na biogazownię, wybuduję i już, ponieważ jeszcze tym czymś ta biogazownia musi być zasilana. Najlepsza oczywiście jest kiszonka, wiadomo, także no też tutaj muszę sobie jeszcze uzbierać na sieczkarnię, nie tylko na samą biogazownię, ale i też na sprzęt, czyli na sieczkarnię i tak dalej. Dobra. Dobra, to niech jednak on tutaj wapnuje, a my tam dokończymy robotę. Resztę, kurde, bo on, on tu chyba zbytnio nie jest zainteresowany. Z tego, co ja widzę. Dobra. A moi drodzy, w następnych odcinkach będziemy sobie na pewno jakieś ciekawsze rzeczy robić, bo teraz robimy sobie, kurczę, same prasy polowe. Ale moi drodzy, może w następnych odcinkach już zrobimy coś fajniejszego. Może jakąś, kurde, tutaj sprzedaż masową albo coś. Yy, na pewno akcja buraczana jest przed nami. Yy, akcja z burakami cukrowymi, bo już obsiałem jedno pole. Już wam pokazałem nawet, jakie pole obsiewałem. Yy, zresztą za chwilę wam pokażę, jakie pole obsiewałem. Yy, no bo jak wiecie sami, do, do, jak wiecie sami, ogólnie w farmingu jest tak, że buraki dobrze sypią. Zresztą w realu też tak jest, że jest ich mega, mega dużo. Tak samo jak ziemniaki. No i czemu ty mi blokujesz drogę? No jedź, kurde. Dobra. No i ogólnie, jak wiecie wszyscy dobrze, że buraki cukrowe, jak i ziemniaki dobrze sypią. W sensie, że jest ich mega, mega dużo. No i wystarczy tak naprawdę obsiać malutki kawalątek, żeby ich było dużo i żeby było ich pod dostatkiem. Ale moi drodzy, no jednak postanowiłem, że obsieję sobie jedno większe pole. Po prostu teraz efekt powinien być już no, lepszy. Powinien już by, powinno już być lepiej. Także zobaczymy, czy będzie tych buraków więcej, czy zrobimy jakąś wielką akcję buraczaną. Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie.
Ogólnie jeszcze zapomniałem tutaj nawieść przed zasiewem, ale to już trudno, już tutaj będzie prosto, najwyżej będzie tutaj pięćdziesiąt procent nawiezienie. Zastanawiam się, czy nie posiać tutaj sorga, w sensie nie, pose-, nie posiać gdzieś sorga. Z tego powodu, że ja nigdy sorga nie uprawiałem, chociaż jest to nowa uprawa w farmingu, ja jeszcze nigdy tego nie uprawiałem, nigdy tego nie miałem na swojego, na swoim gospodarstwie. W sensie tam raz kiedyś na takim save'ie testowym, wiadomo, tam chciałem się pobawić, ale tak na prawdziwie, na swoim prawdziwym gospodarstwie, yy, czyli tutaj właśnie, to nie, nigdy nie uprawiałem sorga. Yy, także no moi drodzy, chyba sobie spróbuję z uprawą tego sorga. I zastanawiam się, czy może trzciny cukrowej nie posadzić. Czy tam posieć, jak to się mówi, na trzcinę cukrową posadzić, czy posieć. No nie wiem, nie wiem jak to się mówi, ale zastanawiam się nad trzciną cukrową, bo trzcinę cukrową raz kiedyś miałem, ale no mało tej trzciny cukrowej miałem, jednak no kurde tak zbytnio jakoś zadowalająco dużo nie miałem. I właśnie się zastanawiam nad tą trzciną cukrową, czy, czy sobie, yy, czy właśnie sobie jej nie posadzić, bo ona odrasta, jak, wie, jak wiecie. Yy, także no wystarczy ją tylko raz posadzić i nawet jakbyśmy tam gdzieś jej nie chcieli, to można ją w każdym momencie, yy, tą trzcinę cukrową po prostu zaorać. Ogólnie jest to ogólnie mozolna uprawa, bardzo mozolnie się ją zbiera, jak i zarówno sadzi. Ale no jest to też taka fajna uprawa. No pojawiła się w piętnastym pierwszy raz, czy tam w siedemnastym, dobrze nie pamiętam. I powiem wam, że trzcina cukrowa, no bardzo mi się spodobała ta uprawa, chociaż jej nie uprawiam, ale bardzo fajna ta uprawa według mnie. I ja nawet nie wiem, czy z trzciny cukrowej przypadkiem nie ma więcej cukru niż z buraka. Chyba nawet jest więcej cukru niż z buraka. E, dobra. E, chwila, zgaś. A nie. E, muszę pojechać na gospodarstwo, za-, e, zaprowadzić ten siewnik, bo trzeba sobie jeszcze posiać owies. Trzeba jeszcze posiać owies. Do posiania jeszcze jest owies. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, owies pod, pod sło-, w sensie na słomę, żeby słomę sobie trochę wyżebrać. W sensie nie wyżebrać, tylko zebrać, żeby sobie trochę słomy pozyskać. Dobra.
Ok. Także my sobie tutaj skończymy rozsiewać. Niech on sobie tutaj, niech tamten sobie z siewniczkiem jedzie na gospodarstwo. My sobie tutaj dokończymy rozsiewać wapno. No tak się coś, coś tutaj. Ja pierdzielę. Tak się coś tutaj cicho trochę zrobiło, nie? No, zaraz tutaj postaram się coś jeszcze zrobić. I raczej będziemy sobie kończyć już. I będziemy się widzieć następny raz już w piątek. Bo ogólnie tam w informacjach napisałem, że, że tam będzie jakby nowy plan i że po prostu będą się w każdy poniedziałek, piątek i sobotę pojawiać filmy. Moi drodzy, jakby ktoś się zapytał, czy, yy, czy zrobię, w sensie tak, bo yy, jak chcecie się na przykład pytać, żebym jakiś D L C testował albo jakiegoś fajnego moda na, na ModHubie, to możecie do mnie śmiało pisać w komentarzach, że, że Kuba, Farmer Kuba, że jest jakiś nowy fajny mod na ModHubie, którego osobiście przetestowałem, żebyś ty też przetestował, że fajny mod. Tutaj właśnie w przypadku na przykład tej, że na przykład patrzcie, no znajdziecie sobie jakiegoś moda, na przykład Dusty Lands Extensions, tak jak ja teraz mam. I na przykład napiszecie do mnie pod jakimś filmem w komentarzach, że o, jakiś jest nowy mod fajny na ModHubie, żebyś przetestował. Moi drodzy, też mogę taką zrobić zresztą serię, w której będę testował mody. Także moi drodzy, jeżeli będziecie chcieli taką serię, to, to dajcie mi znać w komentarzach. To chętnie coś takiego na pewno zacznę. Albo możecie mi też znać, możecie moi drodzy mi też dać znać łapką w górę. Jeżeli pod tym filmem będzie dwadzieścia pięć łapek w górę, to moi drodzy, zrobię taką serię, albo zrobię taki odcinek z najfajniejszych modów według mnie. E, jakie są według mnie najfajniejsze mody? Na przykład o, top pięć modów według y, Farmera Kuby. No to by był fajny odcinek. E, Widziałam, że niektórzy youtuberzy robią podobne, tylko że widziałem tam kiedyś u jednego na przykład, że on robił top, top pięć moich ulubionych pojazdów, bla bla bla, tam pewnego youtubera. Oni tam robią. No ja też bym mógł coś takiego zrobić.
Moi drodzy, zresztą, yy, no sami widzicie, jaki, jaki jest mój jeden z, mój, jaki jest jeden z moich ulubionych pojazdów. Jest to ten oto Fendt tysiąc pięćdziesiąt Vario, który już jest ze mną od początku gry, od początku, kiedy gram w farminga, to on już tutaj jest ze mną po prostu. Także no jest to staruch, nie? Ale zobaczcie teraz, zobaczycie na przykład teraz na, yy, na czas pracy tej maszyny, że nie jest to trzysta godzin, tylko jest to dwanaście przecinek dwa godziny. E, dlaczego tak jest? Już wam tłumaczę, moi drodzy. E, jest tak dlatego, ponieważ miałem wtedy tamtego save'a, też na Old Byron i też miałem, e, takie same gospodarstwo. E, I po prostu tego save było, to znaczy to już jest mój trzeci save stworzony. Bo na pierwszym save'ie było tak, że go przypadkowo usunąłem, a na drugim było save'ie tak, że się wszystko zlagowało. Jakby tekstury się zlagowały, pracownik się zlagował, że nie chciał na przykład nawozić. Po prostu się wszystko zlagowało. I to jest, moi drodzy, już trzeci przeze mnie stworzony save. Jakby no, że przenosiłem z tego do tego save'a gospodarstwo. Moi drodzy, nie, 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 że dodałem hajsu czy coś, po prostu jest to te same gospodarstwo, co było, tylko no, że na innym save'ie. No bo, y, raz się zdarzyło, że usunąłem i właśnie raz to, że wszystko było zbugowane i musiałem po prostu stworzyć kolejnego save'a, na nim zbudować te same gospodarstwo, co miałem na poprzednim. No ale na szczęście ten save już nie jest, y, tutaj żaden wadliwy. Ten save na przy-, a, y, akurat jest ok, także no. Także cieszę się bardzo, że wszystko już działa, że wszystko jest naprawione. Y, także to nie jest żadna stworzona farma, to nie jest nic hajs dodane, to jest naprawdę wszystko, y, tutaj, y, zrobione przeze mnie. Wszystko te trzysta godzin to jest wsadzone w to gospodarstwo. Zresztą mogę Wam pokazać nawet czas gry mój, jaki mam. Jak będziecie chcieli, to Wam pokażę pod koniec odcinka. Także, żebyście mi wierzyli i żeby nie było. <laughs> Dobra. Także no co, to raczej już na dzisiaj, moi drodzy, wszystko w tym odcinku. Może był to troszkę też nudny odcinek, no yy, nie zaprzeczam. Aha, miałam wam te pole z burakami cukrowymi pokazać, no to za chwilę pokażę, albo teraz już pokażę, ale to zostawię. Yy, tutaj właśnie, pole numer trzydzieści jeden, halo. Aha. Dobra. Pole numer trzydzieści jeden, tu jest obsiane z burakami cukrowymi.
No, proszę bardzo, burak cukrowy. No, także będzie ich tutaj dosyć sporo. Już sobie, kurde, wyobrażam, yy, ile to ja będę zbierał. Kurde, będę na, naprawdę długo będę zbierał te buraki cukrowe, no. Sześć rzędów ten kombajn zbiera, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to kurde, taki rządek, gdzie takie małe rządki, gdzie ten kombajn nie dość, że wcale szybko nie zbiera, to jeszcze kurde, jeszcze kilkadziesiąt albo nawet kilkaset razy więcej tych rządków mam do zebrania. <laughs> Ja pierdzielę, dobra, jakoś się zbierze. Jeszcze nigdy tak wielkiej akcji buraczanej nie robię i będę miał okazję zrobić. Nie zrobiłem, ale będę miał okazję zrobić. Myślę, że po prostu będzie... Wow, można podnieść? Ha, mogę wykrzywić. Ale jaja, w sensie... Znaczy, jak, jakbyś na, jakbyście na przykład chcieli podnieść to, to nie podniesiecie, ale na przykład jak naciśniecie prawy przycisk myszy, że na przykład rzuć przedmiotem, no to o, może się tym rzucić. Co by się stało, jakbym y, na polu z, z kultywatorem tu wjechał w ten znak? By wgniotło ten znak w ziemię, czy co? <laughs> Albo kurde ten fly glitch. Czekajcie, jak, jak to się robi? Stawało się na znak? Nie, tutaj stanę. No ogólnie z paletami to działa. No z paletami to działa ten fly glitch. Z paletami jajek na przykład, ale no tutaj akurat w tym przypadku nie działa. No, no trudno. Także moi drodzy, co? To by było na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. A jeżeli tak, to możecie dać znać łapką w górę oraz wsparciem, czyli subskrypcją. Fajnie jakby to było chociaż pięćdziesiąt subów. I pod każdym filmem na przykład sto wyświetleń. Chociaż no wie, wiem, że na początku tyle mi się nie uda osiągnąć takich wyników, ale na pewno jak już nagram więcej filmów, tak z pięć filmów albo sześć, to że już będę miał po prostu tą oglądalność jednak większą. Aha, miałam wam jeszcze pokazać mój czas gry. E, moi drodzy, także pokażę wam dla dowodu, dla niewiernych. E, także tak, tu jest mój save. Ogólnie widzicie, że nie trzysta godzin, tylko trzydzieści osiem. E, tutaj mówię, miałem jednego save'a, to go przez przypadek usunąłem, drugiego był cały zglitchowany i trzeci, czyli właśnie ten. E, no i moi drodzy, wam pokażę. Wejdę na Steama. E, Steam, Steam, Steam. I zobaczcie, jest czas gry trzysta pięćdziesiąt dwa godziny. No także no, niewierni, macie pecha. <laughs> Dobra, także no co moi drodzy, to by było na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się ciepło, miłego dnia życzę, cześć.